Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnych informacjach, witam was bardzo, bardzo serdecznie, znowu jestem i muszę wam parę rzeczy wyjaśnić, dlatego tutaj film nazywa się Wyjaśnienie. Kurde, tak się akurat złożyło, że jeszcze jeden sławny youtuber nagrał ostatnio film, nawet z tym samym tytułem i właściwie mówił dokładnie o tym samym, tylko że ja mam troszeczkę mniejszą skalę tego wszystkiego. W każdym razie, chodzi o co chodzi, dlaczego nie było filmów i tak dalej. Ja już w pewnym momencie mówiłem, dlaczego wcześniej były rzadko filmy, ale to nie dotyczy tego, że teraz nie było ich wcale, nie było mnie w ogóle i nie dawałem nawet znaku życia, nie odpisywałem na komentarze, te sprawy, nic, kompletnie mnie nie było. Dlaczego tak się stało? Dlatego tak się stało, że mi się pochrzaniły, pochrzaniły mi się daty. Ja myślałem, że ja wyjeżdżam sobie w następnym tygodniu i wieczorem dowiedziałem się, że rano wyjeżdżam, dlatego to było nagle wszystko, bo rzuciłem wszystko, trzeba było się tam szykować i tak dalej. Jak wyjechałem, to nie miałem już jak dać znać, po prostu nie miałem już jak dać znać, co mi się dzieje. Dlatego wyglądało to, jak wyglądało. Dopiero wróciłem wczoraj, chciałem coś nagrać, ale się okazało, że w ogóle nie mam telefonu. Dopiero teraz, później nie miałem czasu dokładnie jak i dzisiaj dopiero mam czas. Co prawda bez telefonu, więc obrazu nie ma, ale wszystko już jest tym razem i będę wracał do tego wszystkiego, więc nic was nie zostawiłem. Znaczy na chwilę was zostawiłem, ale już jestem, wracam. Nie mam zamiaru odpuszczać sobie tego kanału ani nic z tych rzeczy, więc można być spokojnym i ja mogę być spokojny i wy przede wszystkim możecie być spokojni, więc wszystko wróci do normy, w miarę do normy, no bo tak jak już wam mówiłem, nagrałem film, nawet nie wiem, chyba mówiłem to o tym w odcinku z Realm of the Mad God, dlaczego ostatnio jest tak mało materiałów i tak dalej. Możecie sobie obejrzeć, jak jesteście zainteresowani. Ja może, jeśli będziecie chcieli, możecie tutaj napisać, nagram vloga na ten temat, ale dopiero jak odzyskam telefon, a nie wiem, kiedy go odzyskam. W ogóle to w sobotę wyjeżdżam znowu, więc nie wiem, jak to będzie. Postaram się już nagrać coś na zapas tym razem, bo przynajmniej teraz wiem, kiedy dokładnie wyjeżdżam, a nie tak, że nagle się dowiaduję. I zobaczymy. Właśnie siadam do nagrywania czegoś, prawdopodobnie Robocrafta, bo Robocrafta już nie było bardzo, bardzo dawno temu. Ja już miałem nagrać dawno tego Robocrafta, bo już go dawno nie było, a tu nagle wyjechałem i dalej go nie ma, więc jeszcze raz przepraszam was po prostu, chociaż jeszcze dzisiaj tego nie robiłem, przepraszam was za to, że zostawiłem was tak po prostu bez wiedzy, co się ze mną dzieje, bo kurczę, no nie miałem jak dać znać po prostu, więc to było na tyle. Na razie i cześć. Do zobaczenia w odcinkach, które może już dzisiaj, a może dopiero jutro. Może nagram coś na dzisiaj jakiegoś takiego króciutkiego, a jutro już wrzucę Robocrafta, który będzie normalnie w 60 FPS-ach, więc to było na tyle. Na razie i cześć. Siema.